Dzień dobry, moi drodzy. Dwa miesiące do matury i dlatego rozpoczynam nowy cykl. To jest takie moje, taka moja odpowiedź na wasze potrzeby. Czyli w sumie będziemy mówić o maturze, o przygotowaniu do matury w ciągu tych sześćdziesięciu kilku dni. I na początek takie krótkie przypomnienie. Wiecie już, że na poziomie podstawowym czas przeznaczony na pisanie tego arkusza egzaminacyjnego to sto siedemdziesiąt minut. Zasadniczo to są prawie trzy godziny bez dziesięciu minut, a zatem spokojnie, ze wszystkim zdążycie. Zawsze radzę maturzystom, aby na początek bardzo dokładnie czytali załączone do arkusza teksty, tak zwanego czytania ze zrozumieniem. Nawet więcej niż dwa razy. Bardzo dobra metoda, o której bez przerwy mówię, to jest wykorzystanie brudnopisu na to, żeby podzielić sobie akapity w tych tekstach i jednocześnie każdy akapit po swojemu zdaniem czy dwoma zdaniami streszczać dla siebie. To jeszcze nie jest streszczenie właściwe, ale pozwala to Wam na to, aby zrozumieć ten tekst, aby się z nim zapoznać. Spróbujcie też z nim polemizować, wyłonić to, co jest według Was najważniejsze i zadać sobie pytanie, czy zgadzacie się z autorem tego tekstu, czy nie. Dlaczego? Ten tekst trzeba poczuć. Natomiast bardzo złą metodą jest, moi drodzy, korzystanie z takiego, um, takiej łatwiejszej ścieżki, czyli najpierw czytam e, zadania, a potem dopiero wracam do tekstu, żeby zobaczyć, czy jest tam odpowiedź. Nie, bo w tym momencie przy tych arkuszach maturalnych trzeba przede wszystkim myśleć, pokazać, że się przeczytało ze zrozumieniem i myśleć logicznie. To nie jest możliwe w sytuacji, w których podchodzicie do e, takiego testu jak automat, czyli zadanie to musi być odpowiedź, zadanie to musi być odpowiedź. Nie, wy musicie udowodnić, że dany tekst rozumiecie. Natomiast jeśli chodzi o rozprawkę, to nadal największym problemem jest argumentowanie i stosowanie przykładów, które mają poprzeć te wasze argumenty. O tym oczywiście będę mówiła w kolejnym odcinku, dlaczego niektóre wasze argumenty i przykłady się w ogóle nie nadają, dlaczego są oceniane niekorzystnie. Natomiast dzisiaj postanowiłam się w ramach powtórki skupić na tym, co zdaje się stwarzać pewien kłopot, pewien problem. Otóż, jak wiecie, teraz spotykam się często z maturzystami i w trakcie tych spotkań wychodzi na jaw, że są dwa takie tematy, które nie do końca są opanowane, nie do końca są zrozumiałe. Pierwsza kwestia dotyczy funkcji języka. Natomiast drugi z tych tematów to style, style użytkowe we współczesnej polszczyźnie. I postanowiłam, że w ramach tej powtórki przed maturą będę mówiła w takich powiedziałabym, blokach, czyli najpierw coś z nauki o języku, kolejny odcinek dotyczy rozprawki, potem znowu coś z nauki o języku i znowu o rozprawce. I dzisiaj pragnę rozpocząć tematem związanym właśnie z funkcjami języka, przypomnieniem Wam, jakie są te funkcje języka i jak należy je w tekście rozpoznawać. Nigdy nie ma takiego tekstu, żeby była w nim wyłącznie jedna funkcja językowa. Tych funkcji jest wiele, natomiast któraś będzie zawsze dominowała. To oczywiście y, zależy od charakteru tekstu. Ale na początek wróćmy do słynnego już schematu Romana Jakobsona i po raz kolejny zobaczmy, czego pamiętacie. W schemacie Romana Jakobsona mamy do czynienia z nadawcą, którego oznaczę literką N, oraz odbiorcą. Zwykle rysuję jakieś zabawne ludziki, ale postanowiłam Wam dzisiaj oszczędzić tych wrażeń estetycznych. I moi drodzy, ci nadawca i odbiorca muszą wejść ze sobą w kontakt. Oczywiście ten kontakt może być kontaktem dosłownym, czyli spotykają się, widzą się nawzajem, ale mogą też wejść w ten kontakt na przykład za pośrednictwem telefonu albo mediów społecznościowych. Teraz jest tak dużo możliwości. Nadawca będzie przekazywał odbiorcy jakiś komunikat. Ale żeby odbiorca ten komunikat zrozumiał, to muszą mieć wspólny kontekst. Co to jest kontekst? Proszę Państwa, krótko mówiąc, to jest taki wspólny obszar wiedzy, którą e, oni dzielą i którą e, rozumie odbiorca w odniesieniu do tego, co mówi nadawca. Przykładowo, jeżeli nauczyciel przychodzi na lekcję języka polskiego, to spodziewacie się na przykład lekcji na temat lektury szkolnej. Gdyby nauczyciel zaczął mówić w języku chińskim o um, pladze stonki ziemniaczanej, to wówczas na pewno nie mielibyście żadnego odniesienia, bo to nie jest w ogóle tematyka lekcji, na jaką liczyliście, czyli nie ma tego kontekstu, prawda? No i oczywiście, proszę Państwa, skoro mamy już komunikat, kontekst i kontakt, to jeszcze jeden element musi tutaj zajść, proszę Państwa. W zasadzie powinnam od tego zacząć. Żeby oni się mogli zrozumieć, to muszą mieć wspólny kod. Jeżeli rozmawiają osobiście, to tym kodem będzie język polski mówiony, dajmy na to. Jeżeli rozmawiają za pośrednictwem na przykład jakiegoś czatu, będzie to język polski pisany.
Tych elementów, jak widzicie, jest niewiele. Ale teraz, proszę Państwa, jeżeli to, co mówi nadawca, skupi się na którymkolwiek z tych elementów, wówczas będzie dominowała inna funkcja języka. Załóżmy więc, że nadawca, to oczywiście skrótowo będę opisywała, skupi się na sobie. Są to wszelkie komunikaty w stylu coś mi się podoba albo nie, ale także komunikaty w rodzaju boli mnie głowa, albo komunikaty w rodzaju jak ja nie lubię takiej pogody. Lub co sądzisz o, tych, o tym filmie? Ja uważam, że na przykład jest kompletnie bezsensowny. W tym wypadku nadawca daje Wam znać co do tego, jakie przeżywa emocje. W zasadzie je wyraża. W związku z tym realizuje się wówczas w jego wypowiedzi funkcja ekspresywna. Może się tak jednak zdarzyć, że nadawca skupi się na odbiorcy. Będzie czegoś od niego oczekiwał, albo konkretnego działania, albo zmiany poglądów. Będą to wszelkie komunikaty, w których na przykład politycy chcą Was nakłonić do tego, abyście na nich głosowali, reklamy chcą Was przekonać do tego, abyście kupili konkretny produkt, ale równie dobrze może to być Wasza mama, która Was prosi, żebyście wyprowadzili psa na spacer. Wówczas dominująca funkcja to będzie funkcja impresywna. Kiedy oglądacie wiadomości albo je słyszycie, to wówczas bez oceny podawane są konkretne fakty. Jeśli ktoś powie, że dzisiaj pada i będzie zachmurzenie, to nie ma w tym żadnych emocji. To jest po prostu informacja. Wówczas będziemy mówić o tym, że najważniejszy jest kontekst. W tej sytuacji będziemy mieli do czynienia z funkcją informatywną. Na przykład, jeżeli dostajecie test, taki właśnie w arkuszu egzaminacyjnym, to mogą to być wszelkiego rodzaju teksty, na przykład o jakichś badaniach naukowych, jakieś informacje historyczne. Wówczas będzie to ta funkcja informatywna jako dominująca. Jeżeli skupi się na komunikacie ta wypowiedź, a więc będzie to na przykład jakiś wiersz, albo rymowanka, albo nawet przysłowie, wówczas będziemy mówić o funkcji poetyckiej. A więc charakter tego komunikatu, jego brzmienie, słowa używane będą tutaj miały znaczenie. Jeśli skupimy się na kontakcie, na nawiązaniu kontaktu, będzie to funkcja fatyczna.
Funkcja fatyczna. Wszelkie hej, cześć, co słychać, wszelkie mhm w rozmowie, kiedy ktoś pyta, czy ty mnie słyszysz, to też jest funkcja fatyczna. Ona służy nie tylko nawiązaniu kontaktu, ale także upewnieniu się nadawcy, że jest w ogóle słuchany. A więc y, słyszysz? Albo prawda, prawda? I tak dalej, i tak dalej. No i na koniec, proszę Państwa, jeżeli nam się y, to, co mówimy, skupia na kodzie, mówimy wówczas o funkcji metajęzykowej. Co to znaczy? Ja często lubię powtarzać, że wówczas język skupia się sam na sobie, mówi o sobie. I generalnie rzecz ujmując, w tych wszystkich testach maturalnych najczęściej będziecie spotykać się z czterema funkcjami. Ekspresywną, impresywną, informatywną oraz poetycką. Myślę, że to jest taka dobra lekcja na przypomnienie, ale bardzo Was proszę, żebyście jeszcze przejrzeli te informacje i żebyście je sobie przyswoili przed maturą, bowiem zdarzają się zadania, w których musicie albo wskazać, że dominująca funkcja to funkcja ekspresywna albo impresywna i wówczas czego szukamy w tekście? Jeżeli dominującą funkcją jest funkcja ekspresywna, autor tekstu będzie bardzo często podkreślał swoje stanowisko i swoje odczucia w odniesieniu do danej sprawy. Jeśli natomiast dominującą funkcją ma być funkcja impresywna, to autor tekstu będzie bardzo często wskazywał na to, co należy zrobić, co trzeba zrobić, co powinniśmy zrobić i jak zadziałać. Myślę, że to na powtórzenie będzie w sam raz. Dziękuję Wam bardzo i zapraszam na kolejny odcinek, nie mniej ważny, bo będę mówiła o tym, jak te argumenty w rozprawce pisać, żeby one były dobre. Do usłyszenia.